Siemano widzowie, mnie od dłuższego czasu interesuje mocno pizza na zakwasie. Dzisiaj pokażę Wam, jak taką pizzę ja wypiekam w domu. Zakładam, że zakwas macie. Jak odświeżyć ten zakwas pod przepis? Macie tutaj teraz na ekranie. To jedziemy. Ja zawsze staram trzymać się tej samej kolejności wyrabiania. Czy wykorzystuję zakwas pszenny, czy wykorzystuję drożdże. Więc standardowo zaczniemy od wody. Jaka powinna być temperatura wody? Temperatura wody powinna być taka, żeby po skończeniu wyrabiania wasze ciasto nie miało więcej niż 25 stopni. Więc dopasujcie temperaturę wody do warunków, w jakich wyrabiacie ciasto. Później do ciasta dosypujemy sól i dokładnie mieszamy tak, żeby cała sól została rozpuszczona. Następnym krokiem będzie dosypanie trochę mąki i ja na to mówię zabielenie wody. Czyli robimy taką bardzo rzadkie mleko, albo niektórzy mówią, że to już takie ciasto na naleśniki. Następnym krokiem będzie dodanie całego zakwasu i tutaj pamiętajcie, żeby go dobrze wymieszać, żeby on równomiernie rozpuścił się w całej tej miksturze i zaczynamy po trochu dosypywać mąkę do naszej wody. I zaczynamy wyrabiać. I teraz wyrabiacie cały czas. Ja mam taką zasadę prawej ręki, że prawa ręka jest zawsze brudna i miesza, a lewa ręka jest czysta, którą sobie dosypujecie różne rzeczy, które potrzebujecie, czy też kręcicie miską. Zobaczcie, jak ja to robię. I ja nie ugniatam jakoś bardzo mocno nigdy ciasta na pizzę. To jest takie trochę składanie w pół i wciąganie mąki do tego naszego ciasta. Wyrabiacie to ciasto do momentu, kiedy będziecie mogli wyjąć je na blat. Jeśli ono już jest zbite, twarde, wyrzucacie je na blat, wysypujecie resztę mąki. W tym momencie powinno Wam zostać jakieś 10-15 maksymalnie procent mąki, którą przewidzieliście sobie w przepisie. I zaczynacie zagniatać rękoma, wciągać tą mąkę w nasze ciasto, tak żeby została cała mąka wchłonięta. W momencie, w którym Wy już tą mąkę wchłoniecie, składacie to ciasto w kulę i odstawiacie na 30 minut do odpoczynku. Ciasto musi się zrelaksować w tym czasie. I teraz tak, słuchajcie. Jaka jest różnica, którą ja zauważyłem w cieście robionym na zakwasie, a w cieście robionym na drożdżach? To nie zawsze mi się zdarzało, ale w większości przypadków ciasto na zakwasie Ciasto na zakwasie może być trochę bardziej luźne, trochę bardziej płynne, wydawać się, jakby się rozlewało. Co za tym idzie, takie ciasto powinniście poskładać. Zobaczcie, jak takie składanie wygląda. I takie ciasto powinniście poskładać 2, 3, maksymalnie do 4 razy z odstępami co pół godziny. Czyli zaczynacie kulkować po godzinie albo po dwóch. W zależności jak będziecie widzieli, jak to ciasto wygląda. Jeśli ciasto po dwóch złożeniach, czyli po godzinie, jest zwarte, nie rozlewa się, widzicie, że ono jest praktycznie suchą kulą, no to możecie przechodzić do kulkowania. Jeżeli to ciasto nadal Wam się rozlewa w misce, no to proponuję złożyć je jeszcze raz, góra dwa razy i wtedy będziecie mogli przejść do kulkowania. Takie ciasto po kulkowaniu, jeśli zakładamy cały przepis na 24 godziny, no to w zależności czy ten cały blok ciasta leżał u Was godzinę czy dwie, no to to ciasto w kulkach może leżeć od 22 do 24 godzin. Natomiast to ciasto, które tutaj widzicie, ja wypiekałem po około 26-7 godzinach, także ono już było mocno napowietrzone, nie było jeszcze przefermentowane, natomiast już było na granicy tego czasu wypieku, ale moim zdaniem te pizze wyszły naprawdę niezłe. Także nawet jeśli się zagapicie albo będziecie chcieli troszeczkę ten czas wydłużyć, to w tym przepisie jak najbardziej jest możliwość wydłużenia do na przykład 26-8 godzin i to ciasto w temperaturze 22 stopnie powinno bez problemu taki czas wytrzymać. Przejdziemy sobie teraz do wypieku. Dla mnie to ciasto niczym się nie różni, jeśli chodzi o proces, o dotyk. Jest to po prostu standardowe ciasto o nawodnieniu 60%, które zrobiliśmy, więc pracuje się na nim tak samo jak na cieście z drożdżami. Rozkręcamy to ciasto, układamy składniki i wypiekamy. Zobaczcie, jakie pizze fajne powychodziły z tego przepisu. Naprawdę polecam Wam korzystanie z zakwasu. Podobno nawet zakwas jest zdrowszy od drożdży, przynajmniej tak czytałem w kilku mądrych miejscach. Ja po prostu lubię zakwas pszenny, bo to ciasto smakuje inaczej. Te dzikie drożdże, bo tak zwane są też właśnie, tak właśnie zwany jest zakwas pszenny, one smakują troszeczkę inaczej, więc warto, żebyście spróbowali, jak takie ciasto smakuje.
Słuchajcie, są jeszcze dwie rzeczy, o których nie powiedziałem, a warto o nich wspomnieć. Pierwsza to mąka. Użyłem tutaj mąki, która ma parametr W między 270 a 300. Jest to mniej więcej 13-13,5 grama białka.
Jeśli takie stwierdzenia typu TO, TK, blok, kulki, parametr W czy parametr P do L, plastyczność mąki, to są dla Was obce tematy, a chcielibyście trochę więcej o tych skrótach posłuchać, które często pewnie widzicie na różnego rodzaju grupach, dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, zrobię o tym jakiś materiał i wyjaśnię te wszystkie magiczne skróty. Tutaj użyłem mąki Caputo Cuoco, bardzo fajna mąka, zachęcam Was do tego, żebyście spróbowali. Słuchajcie, druga rzecz no to oczywiście sól. Sól używam drobnej soli, nie gruboziarnistej, żeby ona się szybko i dobrze rozpuszczała i jest to po prostu sól morska.
Jeśli podobał Wam się ten filmik, zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś komentarz na otuchę, żebym wiedział, że te materiały nie lecą tylko na YouTube'a i nikt tego nie ogląda. Zostawcie subskrypcję, jeśli byście chcieli zobaczyć następne materiały i dostać powiadomienie. No i do zobaczenia w następnym materiale. Pozdrawiam.